Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcinku jesteśmy na jailbreaku, jesteśmy sami, ponieważ... Co? Ponieważ jest update'cik, mamy update'cika, zobaczcie w ogóle co tu się stało na tym jailbreaku, mamy jakieś balony, sprawdzimy sobie co zmienili, bo do nas dodali jesienną aktualizację, więc drodzy widzowie, jeżeli to oglądacie, pamiętajcie o subskrypcji, lajkaczu i dzwoneczku, ponieważ jeżeli macie suba, lajka i dzwoneczka, to należycie do ekipy Mendiego, jest to specjalna grupa ekipa Mendiego, już wam pokazuję w ogóle co to jest za grupka, bo y, możecie tutaj dołączyć. Jeżeli zostawicie lajka, suba i dzwoneczka, dołączacie do ekipa Mendiego. Normalnie tutaj dołączacie, link będzie w opisie. Jest tu siedemset osób w ekipie. Chcesz być w ekipie? Zostaw lajka, suba, dzwoneczka i jesteś i wdążaj do grupy ekipa Mendiego, link w opisie. I masz tu specjalne koszuleczki, takie zwykłe kolorowe i halloweenowe. Zaraz jedną zobaczycie halloweenową. Mam na sobie tą najnowszą halloweenową. No i co, drodzy widzowie? Są tu jakieś balony i tu z daleka już widzę, że tu jest Asimo i Bac chyba, chyba, tam może wy nie widzicie, ale to zaraz wam pokażę, po prostu to jest kozak. Lecimy sprawdzić. Okej, drzewa w ogóle się zrobiły teraz takie ko- różne kolory, od zielonego do pomarańczowego, czerwone. Dobra, lecimy dalej i zobaczymy, czy coś w kanałach się zmieniło. Może troszeczkę światła, kolorystyka świateł się lekko zmieniła. Bym powiedział, co tam jest? Co tam jest? Ja specjalnie tylko... Aha, to jest kawałek ziemi. A, jeszcze zbugowanej ziemi. No dobra, czyli to naprawdę... I macie nową koszulkę ekipa Mendiego. Jest z tyłu ekipa Mendiego, a z przodu macie taką... Taką twarz straszną. Okej, taka halloweenowa. Możecie sobie brać. Drodzy widzowie, na początku może polecimy sobie po wojskowy helikopter. To będzie chyba najlepsze, co trzeba będzie zrobić. A, tylko roadsterkiem. To jest najszybszy pojazd, więc roadsterkiem będzie najlepiej. I zaraz sprawdzimy sobie te balony. W jednym tym siedzą na pewno twórcy. Zawidziałem ich, widziałem ich na pewno, od razu ich założyłem. Okej, zobacz, co ile balonów w ogóle dodali. Dobra, teraz sprawdzimy to. W ogóle ktoś w tych balonach jest. W ogóle są ludzie w tych balonach. Ja też chcę być, proszę, ja też chcę być. Ja też chcę być w jednym. A Simo pewnie zapomniał o mnie, ale... Ja widzę, że w tych balonach są ludzie. Coś tu się jeszcze zmieniło. Zobaczcie, cały piasek taki jest bardziej... Trawa już nie jest zielona. Wszędzie się zrobiło żółta. Dobra, w ogóle miasto się zmieniło, miasto czy się nie zmieniło? I zaraz sprawdzamy, co jest w tych balonach, bo tam siedzą ludzie jacyś. sto procent daję, że to będzie Crack albo the username this, bacon. Ale no, ja czy będę ja pro... Ja bym chciał, bardzo chciał, żebym tam ja był. Bym bardzo się cieszył, jakbym tam ja był. Ale no pewnie zapomniał o mnie i nie będzie mnie. Yy, co tu jest? Nie ma. Tu. Zobaczymy tu na górę. Tu jest te, ta skała widokowa i sprawdzimy sobie, jak ona wygląda. Jak ona wygląda. O kurczę, dobra. I zaraz polecimy po helikopter wojskowy i polatamy się i posprawdzamy te. Ale specjalnie chciałem przy ziemi, bo patrzcie, co tu jest. Okej, tam zostało.
I zobaczcie to. I tu już powoli pierwsze śniegi. Pierwsze śniegi, tutaj już wiadomo, to są, ale tu już pierwsze śniegi. Nie wiem, czy one tu były. O, teraz to wygląda, zobaczcie, wszystko zmieniło kolory. Dobra, lecimy po helikopter wojskowy i sprawdzamy, co jest w balonach. Co jest w balonach, będziemy też je sprawdzać na live'ie, więc yy, to też jest bardzo ważne, żeby na live'ie to sprawdzić. Dobra, lecimy. Yy, tu. Dobra, lecimy tutaj. I gdzie? Tu, dobra. I zobaczcie to wszystko. Okej, ja polecimy najpierw do balona twórców. Okej, tu widać, że są jakieś osoby. Fajnie by tak po prostu można było pisać do Asimo, Asimo ten... Yy... W ogóle, a jest tu Asim Badim Bac? Jest, czyli on po prostu siebie tam dodał dodatkowo. Czyli jest już ich kilku. <laughs> Fajnie by pisał do twórców, tych co mają tam influencerów, że o, umieścimy was tam. A, tylko troszeczkę za daleko pojechałem. Dobra, pojechałem za daleko, chciałem do Nuta i za, znowu za daleko. Dobra, lecimy tutaj. I lecimy po helikopter wojskowy i sprawdzamy, co jest w tych balonach. <gasps> Otworzyli to przejście! Okej. Czyli prawdopodobnie niedługo nowy pojazd. Dobra, lecimy, lecimy najpierw do jednego balona. Dobra, żeby było szybciej. Dobra, lecimy. Co tu jest w tym balonie? Ja się w tych balonach chciał chować. Tu jest pusto. Dobra, tu ktoś jest, tu ktoś jest, tu ktoś jest. To jest ten balon z twórcami! To jest balon z... A to nie jest z twórcami, to jest z maskotkami twórców. A, to są maskotki twórców, które można sobie na ramię kupić. To ciekawie, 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 ciekawie. Tu ktoś jest? Dobra, będziemy to sprawdzać też na live wszystkie balony, więc jeżeli... O, tu ktoś jest, tu ktoś jest, tu ktoś jest. Tu jest Nubek i Robotek. Dobra, lecimy tam, sprawdzamy, sprawdzamy, wszystkie sprawdzamy, ja chcę wiedzieć jak najwięcej. Tu jest jeszcze. Może któryś jest jakiś easter egg, coś, jakiś kodzik by był fajny. No ja bym się mega cieszył, jakby dali jakiś kodzik darmowy jeszcze. Nie ma. Aj, dali darmowy kodzik. <laughs> Dali darmowy kodzik, więc drodzy widzowie, jeżeli jesteście, to darmowy kodzik też będzie. Darmowy kodzik też będzie, więc już wam pokazuję, jaki jest darmowy kodzik. Dobrze, ale zanim jeszcze wam pokażę kodzik, to lecimy sprawdzić sobie te balony jeszcze tutaj. Sprawdzimy sobie te cztery balony i zobaczymy, czy w nich są jakieś sekrety. Czy są w nich jakieś sekrety, czy nie ma. Tu jest pusto. Dobra, jeszcze sprawdzimy tutaj. Tu mamy coś. Co to jest? Co to jest? Czemu mnie tu nie ma? No kurczę pieczone, mnie tam nie ma. Ja tu będę. Też nie ma, no. A tu będę? Proszę, proszę, ja cokolwiek chcę być, ja cokolwiek chcę być.
Nie ma. No nie, no nie mamy nigdzie. To jeszcze tylko te trzy i mamy wszystkie balony sprawdzone. Dobra, i lecimy zaraz kodzik wam jeszcze pokazać. Jaki jest kodzik na kaskę? Kodzik na kaskę został jeszcze do zrobienia, więc idealnie będzie kodzikiem na kaskę jeszcze jedno. Dobra. Yy, tu się nic nie zmieniło. Tu, proszę. Tu wiem, że tu już w tym balonie coś jest. I ja chciałem tam być. Tu jest pusto. Dobra, tutaj. Mamy kogoś. Tu mamy the username this. Mamy tu baconka, czyli no ten. Jeden youtuber. No nie, i umieścili go tylko tutaj, a mnie nie. No nie, no to smuteczek. Mnie nie umieścili nigdzie. Smuteczek, nigdzie mnie nie umieścili. No, szkoda. Szkoda, bo chciałbym być umieszczony. Dobra, lecimy wpisać kodzik na kasę, pewnie na to też czekacie. Kodzik na kasę trzeba wpisać. Szkoda, że ma nie w żadnym balonie. Chociaż nagrywam tyle jailbreaka, fajnie bym mnie umieścił. Dobra, lecimy tutaj. Okej, jesteśmy i wpisujemy sobie kodzik. Już wam pokazuję, jaki jest kodzik. Widzicie, macie duży miarę ekran, więc go pewnie widzicie, więc macie. Wpisujecie F A L L dwa tysiące dwadzieścia, czyli jesień dwa tysiące dwadzieścia. To jest tak tylko po angielsku i fall dwa tysiące dwadzieścia. Redeem i pięć tysięcy dla mnie, więc jeżeli brakowało pięć tysięcy na coś, to już macie, czyli pięć tysięcy zarobione od pisania tylko kodziku. No właśnie, więc jeżeli będziecie chcieli coś, no to wpisujecie tylko kodzik i macie. W ogóle coś tu się jeszcze zmieniło, czy się nie zmieniło? O, i skrzyneczka, i zobaczcie. Tam zarobiłem troszkę i tu zarobię troszkę. Ile tu zarobię? Może też pięć tysięcy, czyli tak naprawdę to pisanie kodziku i to, to już mam dużo więcej kasy. Ile będzie? tysiąc pięćset i dwunasty poziom. No i to mi się podoba. <laughs> dwunasty w ogóle ze skrzynka, dwunasty poziom. Pierwszy raz chyba w ogóle za otwarcie skrzynki mam poziom. O, o, ja nie wiedziałem, stamtąd leci samolot. Zobaczcie to, tam przylatuje samolot. Coś tu się jeszcze zmieniło? Ciekawe, czy naprawili dziurę. Czy naprawili dziurę, czy nie naprawili dziury. Naprawili dziurę, czy nie naprawili? Jak widzowie myślicie? Moim zdaniem naprawili. Nie naprawili dziury. O, nie naprawili dziury. Ale całą zieleń zmienili też na ten kolor. Zobaczcie, nawet tu, na granicy mapy, pod mapą, nadal jest ten kolorek. Czyli w sumie postarali się to zrobić w miarę konkretnie, dobra. Mhm, tylko teraz ja tam nie wjadę. Nie, dobra. No, nigdzie nie wjadę. Trudno. <laughs> Te domki? Nie, dobra. Drodzy widzowie, ja wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. To jest update jesienny w jailbreaku, czyli mamy jesień. Fajnie to wygląda, naprawdę fajnie to wygląda. Mi się podoba, napiszcie, czy wam się podoba. Minus tylko taki, że tam mnie, mnie nie umieścił. A, tu jest ten koleś, tu to pokazywałem. No, czyli umieścił jakichś dwóch youtuberów. Ja postaram się jeszcze może za jakimś... Albo nie, dobra, robimy małe cięcie i zaraz wam coś jeszcze pokażę. No i właśnie było mówione, że nie mam nigdzie mnie. Jestem, jestem w jednym balonie, więc jeżeli sobie przyjdziecie do tego balonu tutaj na pustyni, to jest taki tutaj oddalony, tam jest username this, to możecie mnie tu spotkać, normalnie. Tutaj będę ja stał. Cały czas, na każdym serwerze sobie tu będę stał. No, zrobię sobie multikonto, na każdym serwerze będę sobie stał, że jestem w tym balonie. <laughs> Jak mnie na jakiś nie zobaczycie, to ten, to błąd gry. <laughs> Normalnie. Ja w ogóle jestem, zobacz jaki tyci, tyci jestem. Ja też chcę tu być. Proszę, ja chcę tu być. Ja chcę tu być następnym razem. I no, muszę tu wchodzić, muszę tu wchodzić. O nie, dobra. Nie, spadłem. Dobra, drodzy widzowie, dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. I zapraszam na live o dziewiętnastej trzydzieści. Będziemy wchodzili do tego kosza i do wszystkich koszy. Zobaczymy, kto wejdzie do tego kosza jako pierwszy, to może coś dostanie. Zobaczymy. Więc na razie dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się do kolejnego odcinka.